Witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak łatwo można zrobić domowy sos żurawinowy. W Stanach Zjednoczonych jest to bardzo popularny sos podawany do mięsa, do indyka na święto Dziękczynienia, jak również na święta Bożego Narodzenia. Jest to przepyszny sos, bardzo zdrowy, jeżeli oczywiście nie daje się za dużo cukru albo się zastąpi innym zamiennikiem zdrowszym. Można go zrobić tak na gładko, jak również żeby miał kawałki owoca. Koniecznie musicie zobaczyć, jak łatwo robi się go w Instant Pot. Zapraszam do obejrzenia filmiku. I tutaj produkty. Kupiłam 3 takie torebki cranberries, czyli żurawiny. Jedna torebka 340 gram, 12 ounces. Podejrzewam, że kupiłam dwie, a trzecią dostałam za darmo, nawet nie wiedziałam. Jedna torebka kosztowała 99 centów, także naprawdę ten sos wychodzi bardzo tanio. Potrzebuję skórkę z jednego pomarańcza, ja ją sobie zaraz zetrę na tarce, na tych drobnych oczkach i również będę wyciskała sok, świeży sok, 3/4 szklanki potrzebuję. Jeżeli jeden pomarańcz będzie za mało, to po prostu wycisnę drugiego. I tutaj pokażę Wam, ja zetrę sobie na tych drobnych oczkach. Również dodam troszeczkę miodu i zwykły biały cukier. Jeżeli Wy chcecie zrobić bardziej zdrowszy ten sos, to proponuję cukier brzozowy, czyli ksylitol. I tutaj mam już tą skórkę startą z jednego całego pomarańcza i biorę się za wyciskanie soku. I tak jak mówiłam, jeżeli jeden pomarańcz będzie za mało, to po prostu wycisnę sok z drugiego. Potrzebuję 3/4 szklanki świeżego soku. I tak jak mówiłam, jeden był za mało, także wyciskam drugi. Również można dodać zwykłą wodę albo po prostu kupny sok pomarańczowy. Tylko na 6 quart Instant Pot trzeba mieć 3/4 szklanki. Teraz dodam 2 łyżki stołowe naturalnego miodu. Po dodaniu miodu zamieszam i wleję do garnka. Jeżeli Wy macie 8 quart Instant Pot, to musicie dać troszeczkę więcej jak jedną szklankę, może nawet i półtorej szklanki tego soku albo wody. Ja specjalnie do tego przepisu wzięłam mój 6 quart Instant Pot, a nie 8, bo mniej trzeba dać tego liquid i po prostu sos będzie gęstszy. Do tego soku z miodem wrzucam startą skórkę z pomarańcza i moją żurawinę. Tak jak mówiłam, miałam tutaj 3 torebki, 340 gram, to wychodzi troszeczkę więcej jak kilogram. I słuchajcie, to wszystko. Cukier dodam po otwarciu, tutaj jeszcze tylko lekko zamieszam. Cukier dodaję po otwarciu, dlatego że wtedy będę mogła kontrolować, jaki słodki chcę ten sos i wiem, że mi się na pewno nic tutaj nie przypali.
Banalnie proste, nie trzeba pilnować. Zamykam, ustawiam zaworek w pozycji sealing, żeby zebrało się ciśnienie i ustawiam Instant Pot na opcji manualnej. W innych może być to opcja Pressure cook tylko na 2 minuty. Jak ciśnienie się zbierze, odliczy do dołu i będę robiła naturalne odparowanie, także ja to zostawię tutaj na co najmniej 15 minut i dopiero później otworzę. Jak wrócę, dodam cukier, wyparzyłam sobie słoiczki, będę potrzebowała tylko 2 słoiczki na to i można sobie zrobić na dwie metody. Na jedną to taką, którą dobrze wszystko zmiksujesz i przetrzesz, żeby mieć gładki sos, albo po prostu można tylko ugnieść taką ubijaczką do ziemniaków. Minęło mi 24 minuty, otwieram, ciśnienia już nie ma. I tak to wygląda, przepięknie pachnie, oh my god, naprawdę. Nawet nie wiedziałam, że te cranberries tak ładnie pachną po ugotowaniu i spójrzcie, ugotowały się po prostu idealnie. Wiem, że dużo osób robi tylko na 1 minutę, ja zrobiłam na 2, bo naprawdę ta jedna ekstra minuta mnie tutaj nie zbawi. I słuchajcie, tutaj ta żurawina się tak dobrze ugotowała, że ja dosłownie jak dotykam tą łopatką po ściankach tego garnka, to ona się po prostu rozwala. Także dla tych, którzy lubią ten sos z kawałkami owoców, naprawdę tutaj nic nie trzeba blendować. Teraz, żeby mi się sos zagęścił po dodaniu cukru, muszę przełączyć na opcję podsmażanie i dodam cukier. Zaczynam od jednej szklanki, posmakuję i później zdecyduję, czy trzeba więcej dodać tego cukru. Jeżeli Wy byście chcieli zrobić na bardziej zdrowszy styl ten sos, także proponuję dodać tutaj cukier brzozowy, czyli ksylitol. Jest on bardzo zdrowy, o wiele zdrowszy od zwykłego białego cukru, także warto na ten temat poczytać w internecie. Ja tutaj Was nie będę pouczała, po prostu wpiszcie sobie i poszukajcie. Ok, dodałam jedną szklankę cukru i powiem Wam, holy moly, to jest jeszcze takie kwaśne, że po prostu muszę dodać następne pół szklanki. Także dodałam 3 torebki po 340 gram i dodałam półtorej szklanki cukru, także pół szklanki na jedną torebkę zwykłego białego cukru. I teraz tak, ten sos teraz mi się tutaj dosłownie chwilkę pogotuje, tak pozwolę, żeby on tutaj popyrkał, żeby on się troszeczkę zagęścił i powiem Wam, że jeżeli lubicie z kawałkami owoców, już tutaj bym z tym nic nie robiła, po prostu on jest taki gotowy do jedzenia, do podawania. I nawet zwróćcie uwagę, on jest taki już fajny, gęsty, że trzyma się tej łyżki, nie spada. Naprawdę super konsystencja.
Jest po prostu idealny. Także półtorej szklanki cukru na 3 torebki żurawiny. I ja sobie teraz tutaj troszeczkę to jeszcze bardziej zblenduję. Blenduję dlatego, bo jeżeli macie te kawałki tych owoców w środku, w tym sosie, to te kawałki owoców jednak powodują, że ten sos jest cały czas bardziej jeszcze taki kwaskowaty, ma taką gorycz. Tym bardziej ta skórka powoduje, że jest taka gorycz w tym sosie. Także ja sobie tutaj go troszeczkę zblenduję, żeby po prostu był bardziej gładszy. Ja lubię takiego. Także ja sobie pół zostawię takiego, a pokażę Wam dalej, jeżeli jesteście zainteresowani, jak zrobić, żeby po prostu tych kawałków, bo tam nie wiem, czy widzicie, ale skórki z tego owoca pływają i one powodują gorycz w tym sosie. Także zostańcie dalej ze mną, zaraz Wam pokażę, jak można zrobić, żeby ten sos był po prostu taki gładki. I teraz tak, jeżeli wlewacie do słoiczków i chcecie je zamrozić, to nie więcej jak tyle. Ja będę wekowała, także wlewam sobie jeszcze więcej i po prostu pogotuję około 40 minut te słoiczki zanurzone w wodzie i one mi się dobrze zawekują i te 2 tygodnie do Thanksgiving wytrzymają. Tutaj wycieram te brzegi słoiczków, żeby się upewnić, że są czyste przed zamknięciem. Oczywiście wszystko wyparzone. Zakręcam, później bardziej podokręcam, żeby się upewnić, że są szczelnie zamknięte. I proszę bardzo, wyjdą tylko 2 takie słoiczki i mała miseczka. I teraz Wam pokażę, jeżeli nie chcecie mieć tych kawałków, tej skórki w sosie, to bardzo łatwo to można zrobić, po prostu jedną miskę, sitko. Aha, i tutaj jeszcze Wam pokażę, tak wygląda ten sos, który ja sobie zachowałam przed robieniem właśnie tego przecierania. I będę przecierała ten sos, zrobię to na takie 2 tury, bo żeby po prostu nie było za dużo tej skórki i bardzo łatwo przecieram przez sito. Powiem Wam, że ten sos jest 1000 razy lepszy od tego kupnego, także jeżeli kupowaliście, to mam nadzieję, że już tego nigdy nie zrobicie i będziecie robili samemu. I tylko tyle tej skórki na śmieci trzeba wyrzucić. I zaraz zrobię drugą turę i sos gotowy. Także mam nadzieję, że ci, co robili zawsze na kuchence tradycyjną metodą, spróbują w Instant Pot, a ci, co kupowali, to tym bardziej koniecznie musicie wypróbować. I spójrzcie, jak ten sos przepięknie wygląda, taki właśnie przecedzony, bez żadnych skórek. Jeżeli macie małe dzieci, to może taki będzie lepszy, bo czasami małe dzieci nie lubią, jak jakieś kawałki są w środku w sosach, Bardzo polecam. Można teraz tutaj do tego dodać troszeczkę żelatyny, żeby zrobić z tego taką galaretę. Ja nie umiem, więc nie robię, ale może Wy wypróbujecie i Wam się uda. I słuchajcie, tego sosu wychodzą dwa słoiczki z trzech torebek i taka mała miseczka. Także koniecznie wypróbujcie, dajcie mi komentarz, jeżeli zrobicie, bo będę bardzo ciekawa, czy Wam smakowało. Ja wiem już na 100%, że będę nie tylko robiła na święta, ale też również bez żadnego powodu. Subscribe mój kanał i polub mój filmik i nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmikach.